Cześć wszystkim, jestem tutaj u Krzysztofa Robakiewicza. Przy okazji wstąpiłem, chciałem wam akurat przyjazdem jestem i wstąpiłem, tutaj dzwoniliśmy się z Krzyśkiem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Krzysiek był w tamtym roku, miał pierwszego as gołębia na MWG Małopolska. W tym roku ma pierwszą drużynę z całości. Taki krótki filmik, żeby tutaj przypomnieć Krzyśka, jak wyglądał, jak się prezentuje jego hodowla no i on sam na tym zdjęciu. Nie wiem, czy może, nie wiem, chcesz coś do ludzi powiedzieć, dwa słowa?
No, cóż mogę powiedzieć, no. Gołębie, jak widać, sprawdziły się i w tym roku. No zobaczymy kolejny sezon, 2023.
No, wrzucę na Facebooka twoją twarz, twoją podobiznę, żeby widzieli, że Krzysiek nie jest osobą fikcyjną, <laughs>
Tak, jak to było słychać.
<laughs> tylko też hodowcą na poziomie. Może masz mniej czasu, ale wyniki i gołębie masz. Coś tam mówię, że nowe gołębie kupiłeś.
No coś tam jest wprowadzone, jak każdy coś wprowadza.
Ale pochwal się te trzy sztuki od Grzankowskiego jajka.
Od pana Grzegorza Grzankowskiego z Werkamena Elektro. To będzie wnuczka Elektro, wnuczka 520 i siostra czwartego czy szóstego gołębia z Algawry.
No, czyli kupujesz w wysokim źródle, nie bierzesz byle gdzie, tylko...
Nie no, już chcąc coś osiągać na wspólnych gołębnikach, sam wiesz, że to tylko materiał najwyższej jakości.
Bo ludzie też właśnie mówią, że nieznana postać, więc skąd, ale jak widzicie, no Krzysiek też kupuje gołębie, no nie byle gdzie. Znacie też te osoby. Lubi gołębie kolorowe, ale też i te gołębie podstawowe, chociaż elektro kupiłeś białą, nie?
Tak. Elektro biała, tak, do mojego samca czarno-białego, ale to jest samiec, który no jego dzieci, wnuki przekazują, wracają i myślę, że tutaj białe gołębie na pewno dadzą, ale i jakościowo też będą bardzo dobre.
Dobra. To kończymy. Trzymajcie się. Krótki filmik, tylko z przypomnieniem tutaj z Krzysztofem.
Tak.
Trzymajcie się. Na razie, cześć.
Dzięki bardzo.